cztery, trzy, dwa, jeden, jedź, prawy dwa, sto. Prawy sześć, nie ciąć, osiemdziesiąt, lewy sześć. Prawy sześć, nie ciąć, osiemdziesiąt, lewy sześć i po nim osiemdziesiąt, hamowanie, prawy dwa ciasno, nie ciąć. Hamowanie, prawy dwa ciasno, nie ciąć. czterdzieści. Lewy dwa może wypuść, osiemdziesiąt. Lewy dwa z uwagą ciasno, lewy dwa z uwagą ciasno, lewy dwa z uwagą ciasno. pięćdziesiąt. Prawy sześć długi z hamowaniem, trzydzieści, szykana od prawej. Prawy sześć długi z hamowaniem, trzydzieści, szykana od prawej. Szykana od prawej. pięćdziesiąt. Prawy siedem. pięćdziesiąt. Prawy sześć minus, nie ciąć do lewy sześć minus i pięćdziesiąt, szykana od lewej. Prawy sześć minus do lewy sześć minus i pięćdziesiąt, szykana od lewej. Lewy sześć. Do prawy sześć przechodzi pięć długi. I uwaga, słupek dwadzieścia, prawy trzy minus przez most na szuter. dwadzieścia słupek, prawy trzy minus przez most na szuter. sto. Lewy sześć bardzo długi, śmiało trzymaj lewej, koniec hopa. Bardzo długi, śmiało trzymaj lewej, koniec hopa. O, sto z hamowaniem, lewy dwa plus na asfalt. osiemdziesiąt. Lewy sześć. pięćdziesiąt. Prawy sześć minus, do uwaga, lewy cztery plus nie ciąć. Do uwaga, lewy cztery plus nie ciąć. Przechodzi prawy pięć minus i czterdzieści, szczyt lewą i po nim trzydzieści hamuj, prawy dwa nie ciąć. trzydzieści hamuj, prawy dwa nie ciąć. sześćdziesiąt. Lewy dwa plus. Lewy dwa plus. Do prawy dwa plus na szuter zahacz. czterdzieści. Lewy trzy krótki, za słupek wypuść. Za słupek wypuść. Gaz, gaz, gaz. dwieście. Lewy sześć zahacz do prawy sześć długi zahacz. Lewy sześć zahacz do prawy sześć długi zahacz, do lewy sześć krótki śmiało. Prawy sześć długi zahacz, do lewy sześć krótki śmiało. Lewy sześć krótki śmiało, do prawy sześć otwiera śmiało, nie ciąć. trzydzieści szczyt środkiem śmiało, siedemdziesiąt.
Dalej.
Lewy sześć minus, nie ciąć, do prawy sześć minus, ustaw kapliczka. sto dwadzieścia.
Lewy siedem zahacz, sto pięćdziesiąt, prawy sześć minus, za, nie ciąć, do lewy sześć zahacz, osiemdziesiąt spadanie, prawy sześć do lewy pięć minus nie ciąć, prawy sześć do lewy pięć minus nie ciąć, do prawy sześć zahacz szczytem, zahacz szczytem czterdzieści, prawy pięć plus nie ciąć, do lewy cztery plus długi nie ciąć, lewy cztery plus długi nie ciąć, do prawy sześć długi, prawy sześć długi, osiemdziesiąt, przed szczytem zahacz, trzydzieści wzdłuż, prawy pięć nie ciąć, przed szczytem zahacz, trzydzieści wzdłuż, prawy pięć nie ciąć, pięćdziesiąt, lewy pięć szczytem z uwagą, ok, sto pięćdziesiąt, sprostuj, lewy siedem, zahacz, przechodzi prawy sześć długi, sto, prawy cztery może wypuść, nie ciąć, prawy cztery może wypuść, nie ciąć, sto pięćdziesiąt.
Dalej.
sto pięćdziesiąt, lewy pięć plus bardzo długi, pięćdziesiąt, lewy pięć plus bardzo długi, pięćdziesiąt, prawy pięć nie ciąć, do lewy cztery plus późny nie ciąć, prawy pięć nie ciąć, do lewy cztery plus późny nie ciąć, lewy cztery plus późny nie ciąć, pięćdziesiąt, prawy sześć koniec szczytem, prawy sześć koniec szczytem i pięćdziesiąt hamuj szykana od lewej, koniec szczytem i pięćdziesiąt hamuj szykana od lewej, szykana od lewej, pięćdziesiąt.
Jeszcze raz.
Uwaga, lewy sześć z hamowaniem, lewy dwa plus na parking. Lewy sześć z hamowaniem, lewy dwa plus na parking. Do prawy dwa wąsko, prawy dwa wąsko, do lewy dwa bardzo wąsko. Lewy dwa bardzo wąsko. Z czterdzieści spadanie, prawy cztery krótki wypuść do lewy cztery. Do lewy cztery, do prawy jeden późny syf z uwagą za drugi balot nie ciąć. Za drugi balot. sto lotna, jeszcze jedziemy, jedziemy. Ok. Spoko.